Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie pierwszy odcinek z siania warzyw w tym roku, w nowym sezonie. No a na pierwszy plan pójdą pomidory. Ci, co śledzą mój kanał, wiedzą, że w zeszłym roku pobierałem nasionka pomidorów z jednej odmiany. Zobaczcie, tak one przezimowały ładnie. Będziemy je siać w takich oto pojemnikach po 6, po 7 sztuk. No i wtedy będziemy je pikować. Możemy od razu siać pomidory w wielodoniczki, małe takie inspekciki, mini szklarenki. Jak również można siać od razu w doniczki takie większych rozmiarów. Jednak jeśli nie mamy zbyt wiele miejsca, to możemy zastosować właśnie takie pojemniczki. Tak, będziemy siać w ziemię. Jest to ziemia zwykła, uniwersalna do siewu warzyw. Nie musi być ona jakaś tam specjalna. Ważne, żeby miała neutralne pH do siania. Najlepiej właśnie jest siać w ziemię ze sklepu, ponieważ jest ona pozbawiona wszelkiej roślinności. Jest ładnie spulchniona. Ziemię mamy wsypaną. Jest ona fajna, pulchna. W ogóle kiedy należy zacząć myśleć o siewie pomidorów? No dzisiaj mamy 19 marzec. Ja sieję po połowie marca zawsze pomidory. Wiadomo, można wysiać je prędzej, ale to wiąże się z koniecznością ich doświetlania. Niektórzy nawet sieją pomidory na koniec lutego. Jak Według mnie jest to trochę za szybko, chyba że już mamy gospodarstwa, które są nastawione typowo na siew pomidorów, na sprzedaż sadzonek, tak więc. Tylko że oni też mają inne warunki, bo folie mają dogrzewane, opalane, tak więc tam mają ciepło. I teraz tak, w takich oto pojemniczkach to nam się zmieści 6 pomidorków. Robimy miejsce, dziureczki palca nawet. Tak to wygląda. I wkładamy po nasionku. O. O. Coś, o, widać nasionka. I takie zasypujemy. Jedno mamy. Tak samo robimy w pozostałych. Tu zrobimy po 4. Tak, jeszcze 3 takie pojemniczki nam wyjdą. Te zasypujemy. I teraz tak, takie oto. O.
Takie oto nasze siewki. Zraszamy lekko wodą, żeby nasionka naciągnęły wilgoci i odstawiamy w ciepłe, jasne miejsce. Może to być przy kaloryferze, może to być przy innych źródłach ciepła. U mnie będą te siewki stały w kotłowni na piecu od centralnego ogrzewania. No i podlewamy je delikatnie, nie jakoś wielką ilością wody, żeby nam te ziarenka też nie spleśniały. Jeśli używacie do wysiewu właśnie wielu doniczek lub inspektów, należy pamiętać, że musicie je co jakiś czas uchylać i przewietrzać, żeby po prostu tam się żadna wilgoć nie wdała. Tak, to jest pierwszy odcinek z serii o sadzonkach. Drugi będzie już o pikowaniu pomidorów do osobnych doniczek. Pikujemy, jak już będą dwa liście właściwe od danego gatunku pomidorów. Nie mówię tutaj o dwóch tych listkach pierwszych, które rosną, tylko już o listkach prawidłowych, ale to wszystko w międzyczasie. W międzyczasie będę Wam pokazywał i opowiadał. I jeszcze dlaczego tak późno? No późno się, dziś mamy 19 marzec. Mianowicie pomidory mają dość długi okres wegetacji. One od wsiania do wsadzenia do gruntu, pod szklarnię mija około 8 tygodni. Tak więc jeśli posiejemy akurat teraz 8 tygodni minie po 15 maja, tak jak po dniu, w którym już nie powinno być przymrozków, tak więc naszym sadzonkom się nic nie stanie. Jeśli o czymś zapomniałem lub jeszcze chcecie czegoś się dowiedzieć, to zadajcie pytanie w komentarzu. Zapraszam do subskrypcji kanału, do polubienia tego filmu, do udostępnienia, do komentowania. No i zapraszam na kolejne filmy. Na razie, cześć.